Witam serdecznie Państwa. Pan Czarzasty, nie, Czarzasty, przepraszam, powiedział to, co myśli wielu Polaków, Słowian. Ale po co od czasu do czasu wychodzą prawdy oczywiste, tak jak to robi pan Czarzasty, pan Braun, pan Bąkiewicz, panu się Trzaskowskiemu czasami coś tam wymsknęło, panu Braunowi i innym wielkim polskim politykom. Po to, aby ukryć cel, który mają wspólnie i w porozumieniu, jak ja to mówię, PO, PiS, PSL, SLD, Konfederacja, Korona, Hołownia, Kukiz 2050, KO i wszystkie te partie, które są w Sejmie i w Senacie. Wspólnie i w porozumieniu robią nas w konia, robią na nas interesy, na Polakach, Słowianach. A my się temu poddajemy. I najgorsze to, że część państwa, którzy tak strasznie wierzą Rydzykowi, Rysiowi, a do niedawna jeszcze Janowi Pawłowi II, jesteście tak otumanieni, że nie ma różnicy, czy słuchacie ambony w kościele, czy ambony w jakiejś partii. Obudźcie się. Robią po to, mówią od czasu do czasu prawdę, żeby robić jeszcze bardziej konia, żeby łapać was na haczyk. Głupoty. I robią z wami co chcą. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Przemyślcie, o czym mówię.